Skoro Polska jest kondominium, no to wyciągajmy z tego wnioski, wszystkie możliwe. To by oznaczało, że ci, którzy za kulisami zarządzają naszym państwem dzisiaj, mogą sobie życzyć albo nie, aby takie władze lokalne w Warszawie zasiadały. Czy można sformułować dzisiaj taką tezę, że na podstawie tego, co nam, normalnym ludziom, komunikują media, to ci, którzy zarządzają Polską, te państwa poważne, to w zasadzie akceptują tych obecnych zarządców z nad Wisły, czy tak?
No wszystko na to wskazuje, że ci, którzy nam się podają za prezydentów, premierów, ministrów rządu polskiego, to są y, rzecznicy obcych interesów, to są eksponenci obcych służb. Przykłady można mnożyć, ale bardzo spektakularnym przykładem są kontakty pana prezydenta, rezydenta Komorowskiego z niejakim Patruszewem, wysokim funkcjonariuszem K G B, F S B, który dziś, jak się zdaje, wchodzi w skład najwyższych gremiów decyzyjnych państwa rosyjskiego. No, to są kontakty, które w normalnym, poważnym państwie uniemożliwiłyby panu Komorowskiemu przejście jakiejkolwiek procedury clearingowej, to znaczy takiej lustracji, która jest niezbędna, aby najwyższe stanowiska w państwie były pełnione przez osoby zasługujące na zaufanie.
Możemy powiedzieć, że w zasadzie niestety nie mamy specjalnie sprzyjających warunków, by dokonać wymiany i wyrzucić tych, którzy dzisiaj nam się podstawiają jako władze i robią właściwie z nami to, co chcą, póki co.
System jest szczelny. Jeśli idzie o moją kandydaturę, no to właśnie wyraźnie to widać, jak szczelne jest embargo informacyjne, reglamentacja dostępu do mediów i, i cenzura informacji w mediach głównego ścieku. To powoduje, że sam fakt kandydowania jest, pozostaje nieznany bardzo licznym rzeszom moich rodaków, ale nie należy mierzyć zamiarów nawet na bardzo skromne siły. Nie należy ulegać terrorowi statystyk, sondaży. Trzeba po prostu robić to, co do nas należy, a w tym wypadku należy do nas mówienie prawdy o sytuacji Polski. Prawdy, która jest szminkowana, maskowana, ubierana w demokratyczny frazes przez reżimowe media, zwane dla zmylenia przeciwnika publicznymi.
Odzyskaliśmy niepodległość w wyniku wojny pierwszej światowej. To był dobry traf. Czy pana zdaniem Możemy przynajmniej w myślach wyobrazić sobie taką sytuację teraz, że ci główni, którzy rozgrywają władzę i losy narodów, wezmą się za łby i znowu uda się, że Polska może wybić się na niepodległość, że może odzyskać suwerenność.
To już się dzieje, to znaczy trzecia wojna światowa jest w toku. Wojna Imperium Amerykańskiego o zachowanie globalnej hegemonii, wojna przede wszystkim z Imperium Chińskim. Rozstrzyga się, z kim pójdą Niemcy, z kim pójdzie Rosja, kto pozostanie lojalny wobec Stanów Zjednoczonych. Ta wojna zatem już trwa, trwają przeszeregowania na Bliskim Wschodzie, zajmowanie rubieży wyjściowych do tej wojny. No ale czy to jest sytuacja, w której, z której Polacy mogą skorzystać, czy w tej sytuacji zdołają wybić się na niepodległość, to wielki znak zapytania. Dzisiaj niestety wszystko wskazuje na to, że idąc na tę wojnę w pierwszym szeregu, jak nas do tego podbechtują, zachęcają niektórzy, możemy doprowadzić do powtórki historii, ale z odwróconym wektorem. Możemy, może się zdarzyć, że wejdziemy w wojnę z własnym państwem, ale naród polski wyjdzie z niej bez własnego państwa. Tego się lękam i dlatego, jeśli idzie o wojnę, wzywam do zadeklarowania neutralności. Rzucam hasło więcej firm spedycyjnych, mniej korpusów ekspedycyjnych poza granicami kraju.
Trudno mi to sobie wyobrazić i wewnętrznie pogodzić się z tym, ale jest możliwe, że pan Grzegorz Braun nie, nie zostanie wybrany prezydentem, ani Paweł Kukiz, ani Jacek Wilk, ani Korwin-Mikke. No dobrze, to Polska się nie skończy, prawda, w, mimo że będą takie niekorzystne dla niej wyroki, wyroki demokracji. To co pan zamierza czynić, co nam wypada czynić?
No cóż, rozmawiamy o tym na kilka dni przed pierwszym głosowaniem. Wynik tego głosowania w bardzo poważnym stopniu będzie warunkował możliwości działania w czasie następnej kampanii i w ogóle w czasie przyszłym. W bardzo dużym stopniu będzie warunkował możliwości, na przykład moje możliwości działania politycznego. A zatem spokojnie zaczekam do tej najbliższej niedzieli, żeby, żeby deklarować bardziej ściśle i konkretnie, jaką, jaką rolę widziałbym dla siebie na scenie politycznej, bo najpierw ja muszę usłyszeć odpowiedź ze strony moich wyborców, jaką rolę i jaką rangę przypisują mi oni w tej rozgrywce.
Bardzo dziękuję.